Zaprezentuję Państwu sprawozdanie z tego, co zrobił on, co zrobiła Rada Sołecka i co się dokonało na terenie sołectwa Wróblewo. Panie sołtysie, oddaję głos.
Dziękuję bardzo. Sprawozdanie z działalności sołtysa oraz Rady Sołeckiej od dnia dwudziestego drugiego lutego dwa tysiące jedenastego do czwartego marca dwa tysiące piętnastego roku. W czasie naszej kadencji odbyło się piętnaście zebrań wiejskich, na których podjęto dwanaście uchwał. Rada Sołecka spotkała się trzydzieści razy, złożono czterdzieści siedem wniosków do Urzędu Miasta i Gminy Wronki i innych instytucji oraz szesnaście wniosków do firm prywatnych w sprawach dotyczących sołectwa. Wnieśliśmy jeden protest mieszkańców dotyczący budowy elektrowni wiatrowej. Prace oraz inwestycje, które zostały wykonane na rzecz sołectwa. dwa tysiące jedenasty rok. Pomalowanie wejścia na świetlicę, renowacja krzyża i ogrodzenia we Wróblewie, pomalowanie figury Matki Boskiej oraz przystanku P K S, adaptacja pomieszczenia na dodatkową salkę wiejską, w skład której chodziło wykucie i wstawienie drzwi, położenie nowej instalacji elektrycznej, pomalowanie pomieszczenia, wykonanie osiemnaście metrów chodnika wraz ze schodami wejściowymi. Piłkochwyty na boisku dużym i małym, odnowienie placu zabaw przy szkole, usunięcie korzeni na terenie boiska, placu zabaw oraz uporządkowanie terenów przy świetlicy. Założenie paneli ściennych, pomieszczenia wejściowe na świetlicy. Wstawienie drzwi do magazynku u góry na świetlicy. dwa tysiące dwunasty rok. Ułożenie parkingu na tyłach sali wiejskiej, posadzenie drzewek na terenie przy świetlicy, odmalowanie pomieszczeń świetlicowych, pokój sołecki, klatka schodowa, dwa pokoje, korytarz u góry, wejście na świetlicę, odmalowanie trzech ścian zewnętrznych świetlicy, zamontowanie nowego basenu gastronomicznego w kuchni, założenie klimatyzacji, wykonanie przepustu drogowego w Łucjanowie, postawienie znaków drogowych, ograniczenie prędkości do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę w Łucjanowie, znak stopu na skrzyżowaniu we Wróblewie, lustro drogowe na zakręcie przy szkole. Założenie lampy oświetleniowej przy strażnicy. Wyczyszczenie przepływu pod szosą na skrzyżowaniu Wronki Sieraków. dwa tysiące trzynasty rok. Wysypanie kamienia wokół drzewek przy świetlicy, posadzenie tui przy placu zabaw, wykonanie piaskownicy dla dzieci, odmalowanie drewnianej konstrukcji zadaszenia tarasu, wykonanie ogrodzenia wokół ogródka przy świetlicy, udrożnienie przepustu oraz rowu przy skrzyżowaniu na Szamotuły, ułożenie chodnika przy świetlicy dwadzieścia trzy metry, wykonanie nowego krzyża w Łucjanowie, wymiana zadaszenia przystanku w Łucjanowie.
dwa tysiące czternasty rok. Położenie płytek na ścianę w kuchni świetlicy, umycie i odmalowanie sufitu, pomalowanie pomieszczenia gospodarczego, tam gdzie znajdują się naczynia, założenie siatki przeciw ptakom pod zadaszeniem przy świetlicy, odmalowanie wszystkich pomieszczeń w szatni piłkarskiej, odmalowanie dwóch ścian zewnętrznych świetlicy, montaż lampy oświetleniowej w Łucjanowie, założenie oświetlenia awaryjnego na świetlicę, budowa wiatki przy placu zabaw, budowa chodnika od skrzyżowania do świetlicy oraz przejścia dla pieszych, postawienie nowego przystanku autobusowego dla dzieci. W pierwszym półroczu tego roku będzie instalowany bujak dla dzieci oraz stacja siłowni zewnętrznej Orbitek tutaj na placu zabaw. Dbaliśmy o zieleń przy świetlicy, placu zabaw, szkole, figurze świętego Jana, Matki Boskiej i krzyżu. Imprezy, które odbywały się corocznie. Dzień Kobiet, Dzień Dziecka, dożynki wiejskie, spotkanie gwiazdkowe dla dzieci, bal sylwestrowy, balik dla dzieci oraz ferie zimowe na świetlicy. Z wnioskowanych do Urzędu Miasta i Gminy Wronki przez Radę Sołecką środków poczyniliśmy następujące inwestycje. Piłkochwyt piętnaście tysięcy złotych, kosa do trawy dwa tysiące złotych, materiały budowlane na wykończenie salki dziewięćset pięćdziesiąt złotych, klimatyzacja dziesięć tysięcy złotych, materiały na chodnik przy świetlicy tysiąc siedemset piętnaście złotych, położenie płytek w kuchni dwa tysiące siedemset sześćdziesiąt dziewięć złotych, zakup obrusów trzysta siedemdziesiąt pięć złotych, dofinansowanie oświetlenia awaryjnego na świetlicy sześćset złotych, regały do chłodni trzy tysiące sto osiemdziesiąt pięć złotych, właśnie dzisiaj regały dojechały, farba emulsyjna czterysta sześćdziesiąt pięć złotych, łączna kwota trzydzieści siedem tysięcy pięćdziesiąt dziewięć złotych. Środki z Unii Europejskiej, zmywarka tysiąc czterysta złotych, kuchenka elektryczno-gazowa dziewięćset złotych, łączna kwota dwa tysiące trzysta złotych. Prywatni sponsorzy, telewizja, telewizor na falkę tysiąc czterysta złotych, wiatka przy placu zabaw dwa tysiące czterysta złotych, stół plus dwie ławki pod wiatkę sześćset złotych. Łączna kwota cztery tysiące czterysta złotych. W sumie pozyskaliśmy kwotę czterdzieści trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt dziewięć złotych. Kończąc, chciałbym serdecznie podziękować za współpracę członkom Rady Sołeckiej, pani opiekun sali, organizacjom L K S Czarni, Koło Gospodyń Wiejskich, O S P, Kółko Rolnicze oraz mieszkańcom zaangażowanym w pracę na rzecz sołectwa. Dziękuję również za owocną współpracę burmistrzowi, pracownikom Urzędu Miasta i Gminy Wronki oraz firmom, na których współpracę zawsze mogliśmy liczyć. Dziękuję.
Uprzejmie dziękuję.